No i mam nadzieję, że Państwu się spodoba. Ciekawe, o czym będzie traktował. Tytuł tego spektaklu, tego kabaretowego spektaklu to Pod sklepem. Więc można się domyślać, że będzie wesoło. Jeszcze jak dwóch panów siądzie pod sklepem, to już będzie mega, mega wesoło. Kabaret Choj Co e, powstał w ubiegłym roku, czyli całkiem świeżutki kabarecik z inicjatywy braci Rzeszutków. E, no i są oni członkami lubeckiej grupy teatralnej. Próbują także tworzyć swoje teksty, e, aktywnie rozwijają talent sceniczny, zresztą o tym się za chwileczkę przekonamy. No i dzisiaj przedstawią wspomniany przeze mnie sketch pod tytułem Pod sklepem. Przekonajmy się, proszę Państwa, co kabaret Choj Co ma na myśli, mówiąc, że idzie pod sklep. Co tam się takiego wydarzy? Przywitajmy ich gromkimi brawami.
Święty Boże, alem się dzisiaj narobił. A tu żadnego chłopa do pomocy. Wszystkie pod sklep uciekły. Mat!
Może tak. Nie, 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 tak też nie. O, już mam. Może tak. No tak też nie będzie. Kurczę. A może tak? No nie.
Ej, ludziska!
No nie.
Znacie tego jegomościa? Nie? Trzeba się zapytać. E! Panie! A no tu. A to chodź, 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 tak, tak, chodź.
Dobry.
Ktoś ty?
Moje uszanowanie. Poetą jestem. Weny szukam.
E no, to trzeba było na łańcuch uwiązać, to by psina przy budzie siedziała. A tak to sobie lotej i szukaj. <laughs>
E nie. Psina. E. Wena to nie psina. To taka myśl twórcza. Na wiersz, na słów kilka. O, rymek.
No jakiś nawiedzony albo no. Ale wiesz co, poeto? Ja ci pomogę napisać ten wiersz. Daj, rymek będzie. Tak, bo jak ta twoja wena przejdzie się po okolicy, to nie wiadomo, w jakim stanie ona do ciebie wróci. Tak, słuchaj i pisz.
No piszę.
Jest pod sklepem wielkie święto. Do drzwi sklepu wiara puko, listonoszka była z rentą, to i gardła trzeba przepłukać.
Pisz, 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 pisz.
Dobra.
Każdy flaszkę by otworzył, łyknął jakąś łokowitę. Ale tylko dwóch sponsorów. Reszta sępy pospolite. E, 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 o panie! Co żeś tu pan napisał?
No.
Łyknął jakąś okowitę, powiedziałem, a tu co? Łapią jakąś kobietę?
Nie, nie no, pomył.
Mazej to, mazej i poprawiaj. E, te poeci to oni naprawdę. Wiesz, dyktuję dalej.
A?
Więc mamroty im stawiają. Lecz na krótko dobre czasy.
Mhm.
Ludzie z busa wysiadają. Może sypnie który kasy. Tak. Nic nikt nie dał. Żaden facet, ni kobieta.
Mhm.
Trzeba by flaszek szukać w koszach. Będzie smutna pospolita. Masz?
Mam. Pić mi się chce.
Pić ci się zachciało, a może kompocik od mojej kobiety.
Kręcić można.
Można, śmiało. Pij, pij. Już?
Co to jest?
No ja, no, no, no kompot, no jakbyś ty tak przy mojej babie tak zrobił, to by ci tym soczkiem lewatywę zrobiła lepiej może. Dobra, dyktuję dalej. Tak to będę cię pilnował.
Mhm.
No, dobra. A gdy ich wielka posłucha dusi, żadnego trunku dookoła.
Mhm. Mhm.
Błękitna whisky nawet ich kusi. Hej, bo denatura to też gorzoła. <laughs>
Momencik. O, dobry.
No pewnie, że dobry.
No.
Przez chleb cedzony dla wizerunku. Czkany ze szklanej flaszki, e, napity ze szklanej.
Plamienia cienie w tęczowe blaski. Dobre.
Chyba go już wena dopadła. Ciekawe, czy przynajmniej...
Uskuteczniają harce, swawole, okupują miejscowe sracze. Nie pogardziliby muchozolem, zjedliby whiskas, popili acze. Muszę się na...
Ludzie, no to myślałem, że na wsi są takie nieobliczalne, ale to...
Jeszcze nie. Po tej biesiadzie są odurzeni, rzucają klątwy i inne bluzgi przez wynalazki rodzimej chemii. No, dobre. No, bluzgi. No. Mają wyprane kieszenie i mózgi.
Mhm, dobre. Czy są szczęśliwi?
Pytasz mnie, bracie.
Czy mają dobrze?
No, a rzekłbym, a już ci. Chociaż przy zelone miewają gacie, bo nie jednemu zwieracz popuścił. Eee!
Moment, bom się zamiotał. O!
I znowu! Patrzysz, chłopie, patrzę, że piszesz.
No co?
Zbieracz!
No jest zbierać.
I zbieracz! Ech.
No złom zbierają, no co no?
Dobra. Teraz ja, ja.
No piszę, no matko, co za...
Jeden, co łyknął szklankę bez mała, zdążył zdjąć pory.
No, jeden. No.
Kłótnął przy słupie.
No przyszło.
Zbladł. Gdy jego oczom ukazała się... Em,
Na ziemi blacha, nitka przy dupie. Ja, ty dobre.
opamiętaj się, chłopie.
Dobry ten kompocik. Jęknął przeciągle, wspomniał dzieciństwo, wyczeszczył gały.
No to jak ja teraz?
Westchnął, o matko! Pomyślał, pomyślał, kuź, co to za świństwo, że się zesrołem tak na rzadko.
Pomyślał, chłop, pomyśl. No.
Moment, no.
E, e, e.
E, ja sam.
Nie wątpię.
Reszta kamratów zeszła się w kupę. Niosą taborek, by se usiadł. Widząc okrutnie styraną dupę, mruknęli. Zeszyć by się przydało. Mm? Dobre, dobre. Mo- moment, moment.
Panie, co on?
O, ale fajnie.
Sztaba, a kompocik to był?
No. I ze współczuciem idą do niego. No i z tego kompociku pomyliłem się. Przecież to jest mom.
Poczekaj, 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 teraz ja.
No kurza. No, no, zgubiłem wenę znowu.
Ja swoim... Gubiłeś.
Mm.
Ja w swoim życiu niejedno już piłem.
Mm.
I mam lepsze doświadczenie niż kiper.
Widać. Aha.
Ale to to nie sądziłem, że przyciści gorzej niż W C Piker.
Aha. Moment, moment, bo mi się kartolka wskoczyła. O. A, no, no.
Po tych upojnych letnich wieczorach wrażenia mają niezapomniane.
Moja...
Em, ja gubię wenę, bo...
Nazajutrz puste kieszenie w porach. No i na dupie gacie osrane. Aha. No piszę, no. No piszę.
No, czekaj, chłop też coś wie. Idą prać w rzece.
Oj, ojej, oj, o, będzie niedobrze.
Co? Nie przeszkadzaj, bo mi tak...
O, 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 O.
Nie przestań, chłopie, chłopie, panie. Idą prać w rzece.
O, o, niech się pospieszą.
To nie są bzdury. Szorować piaskiem, wyrzynać w rękach, bo nie ma siły, by który po denaturze gówno utrzymał.
O matko, moment, moment. Tak? No i, i o też. Kończy się forsa, kończą się biesiady, niejednego kac przytusi.
Pisać.
Z fizjologią nie ma rady, po denaturze zesrać się musi.
No i poleciał. No i zostałem sam z wierszem, ale to myślicie, że chłop nie da rady? Da rady. Wybaczcie mi, bracia, że piszę szczerze, że łodnik śmierdzi tu w okolicy, mm, lecz żaden proszek tego nie spierze, tak? I żadna nie pralka tego nie chwyci, tak? Ale tak naprawdę to z tymi poetami to naprawdę. Coś zaczną, a potem nie skończą. Tak, ale, ale mam całe szczęście, że mi soczku nie skończył. Da, ja się napiję teraz. Kuźwa, to denaturat! Pewnie się pomylił, jak z chałupy wychodził. No to tego gościa teraz to ze, on ten gościu razem ze sraczką do morza popłynie. E, panie, a panie, panie, teraz.
O, o, tak. O, mój kajecik, mój kajecik, oj, mój kapelusik. O, nie da rady, kapelusik.
Uszanowanie.
Kabaret Choj Co załatwił sprawę. Przepraszam, <laughs> przepraszam Państwa, to z tego, <coughs> z tego nadmiaru śmiechu. Kabaret Choj Co! Wyprawiają Choj Co tak naprawdę o czapki z głów spadają. Dobra, jakby tam się coś jeszcze wykluło, to, to powodzenia. <laughs> Proszę Państwa, no mają panowie polot, autor ludowy tego tekstu jest nieznany, ale naprawdę ma chłop talent, chyba chłop, mam nadzieję, że to pan napisał.